Aloha, cześć dziewczyny, to ja Maxi. Witam Was serdecznie z powrotem u mnie na kanale. Słuchajcie, pytacie mnie bardzo intensywnie o relacje kobiece. Nasze kobiece relacje między nami. I pytacie, dlaczego tak to jest, że faceci jednak budują te więzi, trzymają sztamę, nie sprzedają się, nie obgadują się i potrafią budować wieloletnie relacje. A u nas jest tak, no właśnie, jak jest i dlaczego tak jest i kiedy myślisz, że coś z tobą jest nie tak, że mm, widocznie nie jest ci pisana przyjaciółka ani koleżanka i czujesz się samotna, ten odcinek jest dla ciebie, zaraz ci wszystko wyjaśnię. Wiecie, że ja, królowa researchu, pierwsze co mi wpadło do głowy, jak myślałam o tym odcinku, to oczywiście Maxi sprawdź definicję przyjaźni w ogóle. Jak, co powie Wikipedia na ten temat? I uwaga, czytamy. Przyjaźń. Serdeczne stosunki oparte na wzajemnej życzliwości. Większość ludzi uważa, że ich przyjaciele dobrze ich znają, jednak badania wykazały, że w większości przypadków jest to złudzenie związane z chęcią poprawy samooceny. Wierząc, że przyjaciołom zależy na nas, budujemy poczucie własnej wartości. Maxi, to jest depresyjne. Maxi, po co, po co, to jest, nie, to jest... Słuchajcie, prawda jest taka, że my kreujemy obrazy ludzi w naszych głowach, które mają niewiele wspólnego z rzeczywistością, wiele dopowiadamy, żeby obraz człowieka, z którym mamy do czynienia, zgadzał się z naszym wyidealizowanym marzeniem. Skąd się bierze ten obraz z marzeń? Skąd się bierze to oczekiwanie, że będziemy miały super idealną przyjaźń, idealną przyjaciółkę? Oglądałaś kiedyś Seks w Wielkim Mieście? Marzyłaś, że chcesz mieć taką paczkę, że chcesz tak podróżować, że lunche co tydzień, że chociażby nie wiem co, to wy ze sobą i tak dalej. No ja też bym chciała. Ale prawda jest taka, że w rzeczywistości jedna ma dziecko i nie, nie stać ją na opiekunkę. Druga ma jakiś projekt w pracy i nie może przyjść na ten lunch w czwartek. Trzecia ma takiego męża, że akurat nie puścił jej. Więc te cotygodniowe, czwartkowe czy środowe spotkania hmm, gdzieś się rozjeżdżają. Czasami się uda, ale rzadko. Żeby wyjechać w czwórkę paczka kobiet na wakacje? No, no, no może się udać i trzymam kciuki, żebyście mogły tak sobie życie układać, ale dobrze wiecie, Że często nie wychodzi. Jest bardzo trudno w tym dorosłym świecie się zgrywać regularnie. Jest bardzo trudno w tym dorosłym świecie utrzymywać więcej niż pięć relacji w takich bliskich stosunkach. Tak wykazują badania. A w ogóle, żeby być na bieżąco z kimś, maks trzydzieści osób. Także jak patrzymy sobie na swojego Facebooka i mamy pięćset, sześćset, siedemset znajomych, z iloma tak naprawdę masz kontakt? Słuchajcie, prawda jest taka, że przez to, co zasysamy, te, ten, ten cały medialny szum i, i Instagramy, i filmy, to mamy niestety nierealne oczekiwania wobec życia i wobec ludzi. Prawda jest taka, że ludzka natura jest ludzką naturą, tego się nie przeskoczy. Mówiłam Wam, że trzeba mieć do tego szacunek i pokorę do tego, jak jesteśmy zbudowani. I zaraz Wam wytłumaczę, jak my kobiety jesteśmy zbudowane i co nam przeszkadza w nas samych, żeby budować takie relacje i dlaczego możesz mieć problem ze znalezieniem przyjaciółki czy koleżanek.
Że nigdy byśmy się nie poznały, gdyby nie było problemu niedowartościowania w społeczeństwie. To jest tak naprawdę jedyny problem, który trzeba byłoby rozwiązać. Gdybyśmy wszyscy byli dowartościowani, to żylibyśmy naprawdę w spokoju i w szczęściu. Taka jest prawda. To jest tak naprawdę to jest kwintesencja wszystkiego, co robię. Żeby doprowadzić Was do takiego podsumowania, ej, gdybym ja popracowała nad tym, jak ja się ze sobą czuję, to zmieniłoby się absolutnie wszystko w moim życiu. Taka jest prawda. Absolutnie wszystko. Wszystko. I tak jest już, że rodzimy się, jesteśmy od kiedy tylko pamiętamy, porównywane, jesteśmy chwalone albo jesteśmy karcone. Mówi się nam, że coś nam nie wyszło, albo dlaczego jest trójka, a nie piątka, albo ktoś nam powie, że jesteśmy brzydkim dzieckiem, albo ktoś nam powie, że Marek potrafił, a ty nie potrafiłaś. I gdzieś to ziarenko braku pewności siebie wzrasta w nas. Jesteśmy cały czas oceniane w klasach. Jest taki system. Jest taki system. Ktoś ma piątkę z matmy, a ty masz dwójkę. Nikt nie patrzy na to, że ty jesteś utalentowana na zupełnie innych płaszczyznach. Dostałaś inne talenty i to powinno się w tobie szlifować. Nie, nikt na to nie patrzy. Nie jesteś dobra z matmy, nie jesteś dobra, a ty żyjesz w tym przekonaniu, bo jako dziecko bardzo ciężko ci jest w ogóle zrozumieć, No nie, no nie jestem dobra. Po prostu. Czegoś mi brak. Są lepsi ode mnie. Staram się. Staram się coraz bardziej. I dalej mi nie wychodzi. Dalej nikt mnie nie chwali i dalej nikt mi nie powie ciepłego słowa. Więc dorastamy, mamy to w sobie. No i poznajemy jakąś dziewczynę. Ona jest fantastyczną dziewczyną. Jest świetnie. Ale zauważasz po czasie, że wychodzisz z nią na imprezy i wszyscy faceci podchodzą do niej, a nie do ciebie. Jest okej przez jakiś czas, ale prędzej czy później zaczyna cię to boleć. Słuchajcie, niestety zazdrość to jest cecha, którą mamy w sobie kobiety. Dlaczego? Bo mamy w cudzysłowie brak. Brak. Ktoś ma długie nogi, my nie mamy długich nóg. Ach. Ktoś jest bardziej wygadany, my jesteśmy bardziej zamknięte w sobie. <clears throat> Nie akceptujemy siebie do końca takimi, jakie jesteśmy i stąd bierze się zazdrość. To jest potęgowane przez Instagrama, który propaguje nierealne wzorce piękna dzisiaj, które powodują, że porównujemy się, w nieskończoność się porównujemy, scrollujemy codziennie Instagrama i cały czas pamiętajcie, że nasz mózg patrzy na obrazy i to jest informacja dla mózgu, która jest przetwarzana w kółko, powtarzając to jeszcze każdego dnia. Dlatego ja, ja nie obserwuję już, słuchajcie, żadnych fitness modelek, żadnych w ogóle e, celebrytek, naprawdę nie. To nie jest, to, to mi nie robi dobrze. Bo ja chcąc, nie chcąc zaczynam się porównywać. To są, pamiętajcie, standardy piękna nierealne. To są dziewczyny, które są po dziesiątkach operacji. To są zdjęcia po dziesiątkach retuszy i po photoshopach i po innych takich dziewczyny, no, umówmy się, to nie jest prawdziwe. Ale my się porównujemy i czujemy się coraz mniejsze. I idąc przez życie z takim poczuciem, wiele kobiet odbieramy nawet na poziomie podświadomym jako zagrożenie, co powoduje, że jesteśmy zazdrosne. Może jest na odwrót. Może to ty jesteś tą wygadaną kobietą, która jest pewna siebie, która się czuje ze sobą fantastycznie, która ma super energię, która świetnie sobie radzi i masz taką przyjaciółkę. I nagle dziwisz się pewnego dnia, że ta przyjaciółka powiedziała o tobie coś okrutnego komuś, co w ogóle nie jest prawdą. Zrozum, że to wszystko wynika z poczucia mniejszości. Dlatego my kobiety jesteśmy o siebie zazdrosne i dlatego my kobiety ranimy siebie często, żeby się dowartościować.
Jest bardzo trudno znaleźć kobietę, która będzie na podobnym levelu, jeżeli chodzi o pewność siebie. Mówię o tym levelu już wyższym. Więc pierwsza informacja jest taka, czy Ty jesteś na tym levelu? Czy Ty jesteś w ogóle gotowa, żeby mieć przyjaciółkę, dla której, uwaga, Wikipedia, będziesz życzliwa, tak naprawdę, tak od serca? Bo Ty będziesz mogła być życzliwa dla ludzi wtedy, kiedy Ty będziesz życzliwa dla siebie i jakby pokochasz siebie dokładnie taką, jaką jesteś, zaakceptujesz siebie i popracujesz nad pewnością siebie. Wtedy masz pewność, że to, że ona ma długie nogi, mnie to nie obchodzi, bo ja wchodzę do pokoju i ja mam taką aurę, że nikt nie widzi tych nóg. Wiecie, o co chodzi? To nawet nie chodzi o to, żeby tutaj była jakaś konkurencja, tylko ona ma swoje talenty i mocne strony, ale ja mam swoje talenty i mocne strony. I ja ją kocham za to, że ona ma coś, czego ja nie mam i ona może przyciągnąć pewnych facetów, a ja przyciągam innych facetów. Nie jestem gorsza. Jesteśmy inne. Ale to kreuje podstawę przyjaźni, czyli mogę być życzliwa dla niej. Nie boję się tego, że urośnie we mnie na pewnym etapie zazdrość, bo ja siebie kocham. Wiesz, o co chodzi? I ty, jak będziesz na tym levelu, to musisz poznać kogoś, kto jest na podobnym levelu. Emocjonalnym, w związku ze sobą samym. Kolejną przeszkadzajką w budowaniu przyjacielskiej relacji między kobietami to jest nasza biologia. Przyjrzyjmy się temu. My jako samice, my chcemy mieć najlepszego samca w stadzie. Mm. No ale taki samiec jest tylko jeden. To jest normalne. Między sukami nawet widać to. Jak psy się spotykają, to pytamy suka czy pies, suka czy pies, bo, bo ja też mam sukę, ojoj, to lepiej z daleka, proszę pana, bo moja suka jest agresywna. <laughs> No bo tak jest, słuchajcie, no suki między sobą rywalizują, samice między sobą też rywalizują i taka biologia, tak, takie nasze przeznaczenie. Samce walczą między sobą, o samicę też tą najbardziej zdolną do reprodukcji, która ma duży biust, która ma duże biodra, bo to się kojarzy z, ze zdolnością do, do posiadania zdrowego potomstwa i wyżywienia tego potomstwa. Słuchajcie, no natury nie oszukamy, no. Oni mają współzawodnictwo we krwi, zobaczcie, jakie emocje mają, jak po prostu oni przeżywają te mecze. Ojeju, jeju. A my jesteśmy zazdrosne o kobiety, które wyglądają lepiej od nas. Zazwyczaj to jest wygląd, bo wyglądem przyciągają faceta, który jest wzrokowcem. Więc ta zazdrość, cały czas ta zazdrość. Słuchajcie, dziewczyny, ale naprawdę jest na to ratunek, jest na to recepta. Jest na to recepta. Co trzeba zrobić? Masz niską samoocenę? Zmień to. Źle się czujesz w swojej skórze? Zmień to. Pracuj nad swoją tożsamością. Kim jestem?
Kim chcę być? Czy zachowuję się jak taka osoba, którą chcę być? Najpierw zmieniam myślenie, a później poprzez działania w moim życiu kreuję tą tożsamość. To jest połączenie tego, jak myślę o sobie i co myślę, z działaniami, które doprowadzają mnie jako człowieka do punktu, w którym chcę być. Ja siebie chcę widzieć w jakiś sposób, więc muszę wykazać, tak? Ciężka praca. Niestety, to są, to jest cena za to, żebyś się czuła świetnie ze sobą. Nie ma tak, że za darmo to, wiecie, tego nie rozdają nigdzie. Trzeba każdego dnia wstawać, pracować nad tym, jakie myśli mi się zapętlają w głowie i jakie działania codziennie wykonuję, żeby czuć się ze sobą świetnie. Niby proste, w praktyce trudne. Trzeba być konsekwentnym i trzeba pracować. Dziewczyny, do randkowania trzeba być gotowym, do przyjaźni też trzeba być gotowym. Dopóki ty nie będziesz się czuła ze sobą dobrze, to co będzie? Co będzie? I wchodzimy w mój ulubiony temat, uwaga, energia. Przyciągasz to, kim jesteś. Naprawdę. To się sprawdza za każdym razem, dziewczyny. Wiem, że niektóre z Was nie wierzą w tą energię. No ale ja, ja po prostu, ja nie mogę o tym nie mówić, bo ja tego doświadczam tak często. I słyszę, mam feedback od Was też, że Maxi to jednak działa, wiesz? Bo ja zmieniam nastawienie, lepiej się ze sobą czuję i jakby jestem w ogóle inną dziewczyną w jego towarzystwie i naprawdę ta relacja zaczyna być bardziej przyjemna, myślę, że nie tylko dla mnie, ale też dla niego i w ogóle wszystko jakby układa się lepiej. Tak samo jest w przyjaźni. Wiesz, ty wchodzisz z jakimś, z jakąś paczką. Większość komunikacji jest pozawerbalna. Z jaką paczką wchodzisz? Te wszystkie twoje y, braki pewności siebie ty wnosisz w każdą jedną relację. Ty jesteś po prostu, wiecie, my jesteśmy, jakbyśmy sobie wyobraziły takie światełka, które chodzą po ulicach, my, i my mamy jakąś częstotliwość i my przyciągamy tą samą częstotliwość. Naprawdę. Dziewczyny, więc znowu praca u podstaw. To jest gwarancją tego, że będziesz spotykała i poznawała innych ludzi, że będziesz się inaczej czuła ze sobą. Jeżeli ty się będziesz inaczej czuła ze sobą, to ludzie w twoim towarzystwie będą się inaczej czuli z tobą. Wszystko kręci się wokół jednego tematu i to jest ta pewność siebie. I powiem Wam, że już sama świadomość tych braków, które mamy, albo nazwijmy to inaczej, my nie mamy braków, my mamy tylko przeświadczenie o tym, że my mamy braki. To jest praca nad przekonaniami, które jak program, jak taka zacięta płyta, cały czas są odgrywane w naszej głowie, bo myślimy sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy myśli dziennie. dziewięćdziesiąt procent z nich każdego dnia to są te same myśli. Te same myśli, więc przerywajcie schemat myślowy. Ja o tym też mówiłam. Mówiłam Wam o gumce recepturce, mówiłam Wam o afirmacjach. Wiem, że ja mówię, niewiele osób to robi.
Nie masz nic do stracenia, spróbuj. Trzeba ten program przerwać i trzeba zacząć wgrywać nowy program. I później potęgować to działaniami. Wiecie, to jest jak warstwa tortu kolejna. I naprawdę obudzisz się pewnego dnia i będziesz się inaczej ze sobą czuła. Nagle okaże się też, że te dziewczyny, koleżanki, którymi się otaczałaś, nie masz z nimi w ogóle nic wspólnego. I bardzo dobrze. Słuchajcie, kolejna kwestia, o której chcę powiedzieć. Nie bójcie się tracić ludzi. Na ścieżce samorozwoju okazuje się w pewnym momencie, że my jesteśmy wyżej. Już nas nie interesuje tylko i wyłącznie obgadywanie celebrytów, czy rozmawianie na temat modowych nowości, czy jakichś trików urodowych. W pewnym momencie my chcemy trochę więcej. I bardzo dobrze. Bo wiesz, jak masz w salonie dziesięć krzeseł, to nie włożysz już jedenastego. Najpierw musisz wyjąć te stare krzesła, żeby zrobić miejsce dla nowych. I tak samo jest w życiu. Pewni ludzie będą odchodzili i na ich miejsce będą się pojawiali nowi, w zależności od tego, jaką ty jesteś kobietą. Jaką masz energię, jaką masz aurę, jak o sobie myślisz, jak, co do siebie czujesz. To wszystko ma mega znaczenie. Tak, dziewczyny. Tak jest. Jest ciężko znaleźć kogoś naprawdę życzliwego. I prawdziwa przyjaciółka pojawi się w naszym życiu wtedy, kiedy będziemy gotowe na tą przyjaźń. Warto pamiętać też, żeby przyglądać się ludziom. My naprawdę nie jesteśmy jak takie, wiecie, liście na wietrze, że ktoś wpada do naszego życia i przez przypadek i musi tam zostać. Nie musi. To jest twoja świadoma decyzja, kim ty się chcesz otaczać. Więc przyjrzyj się, czy twoja przyjaciółka nie ma problemów z ego, czy nie jest jakoś mocno zakompleksiona. Słuchajcie, miałam taką przyjaciółkę, naprawdę spędzałyśmy bardzo dużo czasu ze sobą i podróżowałyśmy i naprawdę wydawało mi się, że to jest ta jedna dziewczyna, która będzie szła przez życie jakby ze mną u boku. Ale pewnego dnia podsłuchałam, no akurat byłam w tym samym pokoju. Ona rozmawiała przez telefon z, ze swoimi współpracownikami na temat klientów. I usłyszałam, jak się śmieją z klientów, jak ich obgadują brutalnie, jak na nich narzekają okrutnie. I zdałam sobie z tego, zdałam sobie sprawę po raz pierwszy, w ogóle byłam naprawdę w szoku, że ta osoba nie jest dobrym człowiekiem, po prostu. Jak można się śmiać z klientów, którzy na przykład nie mają pojęcia w ogóle o, no, przyszli do niej jako do eksperta, oni nie wiedzą, więc jak może się z nich śmiać? To nie jest, to nie jest okej. I oczywiście to była moja czerwona flaga, nie zorientowałam się, bo inwestycja była duża, bo to była wieloletnia przyjaźń. I jakiś czas później doszło do bardzo dziwnej, dwuznacznej sytuacji, która dotyczyła finansów między nami. Więc yy, Były znaki, że to nie jest dobry człowiek. Nie zauważyłam tego w porę. Nie byłam czujna. Zaspałam. Ale stało się to, co się musiało stać, więc yy, wyprosiłam tą osobę ze mojego życia. Miałam też inną przyjaciółkę, z którą też się świetnie dogadywałam, dopóki była singielką. Dopóki była singielką. Później się zakochała i tak jak była w moim życiu, bardzo intensywnie, tak zniknęła. Znasz to? Wiesz dlaczego? Dlatego, że stanowiłam jej stelaż, podporę ego. Byłam jej dowartościowaniem. Byłam tą osobą, która słuchała, która dawała jej atencję. Ale kiedy znalazł się ktoś inny, kto wypełniał jej potrzebę dowartościowania, to ja poszłam w odstawkę. Więc czy ta osoba była serio życzliwa? Nie. Ta osoba miała problem z ego, była niedowartościowana. Dlatego mówię Wam, to jest podstawą w przyjaźni. Jeżeli chcesz mieć prawdziwą przyjaciółkę, to ona musi być pewna siebie, bo wtedy, jeżeli ona znajdzie faceta, to ona nie, nie porzuci całego swojego życia dla tego faceta. Nie będzie kobietą bluszczem, nie? Ona ma swoje życie i ona szanuje to życie, bo ona kocha siebie. To wszystko jest powiązane, dziewczyny. To jest po prostu tak, tak związane, że tego się nie da rozerwać. Dlaczego w ogóle mówię o tych dziewczynach jako o przyjaciółkach? Bo w tamtym miejscu i czasie naprawdę byłam przekonana, że to jest przyjaźń i to nie był jakiś błąd. Wiecie, ja, ja siebie tak nie oceniam też surowo. W tamtym miejscu i czasie byłam przekonana, że to jest coś prawdziwego i zresztą mam cudowne wspomnienia z tymi dziewczynami. Nie chowam jakiegoś, wiecie, nie mam żalu, nie chowam urazy. Jest okej. I bardzo się cieszę, że czas pokazuje mi, kim kto jest dla mnie i czy jest naprawdę mi życzliwy. Bo ja wolę być przez chwilę sama, niż iść przez życie z ludźmi obok, którzy nie są mi życzliwi. To jest kolejna rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, bo boicie się być same, dziewczyny. Ale kiedy macie ten czas, kiedy jesteście same, to jest czas, który jest jak prezent. Okej, to to jest teraz ten mój moment, że ja mogę popracować nad tym wszystkim, o czym mówi Maxi w kółko. I wtedy poznam sobie zupełnie innych ludzi. Będę miała zupełnie inny team, bo to o to chodzi. Więc nie bój się, że przez chwilę będziesz sama. Nie bój się, że kilka osób będzie musiało wyjść po prostu. No, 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 wy, no wyjdą. Na razie. Pa, pa. A ja już nie mogę się doczekać, jak popracuję nad sobą, kogo wtedy poznam.
Ludzie to jest normalne. Przychodzą do naszego życia i wychodzą z naszego życia. Część ludzi to lekcje, część ludzi to błogosławieństwa. I lekcje mogą być krótkie, weekendowe, albo mogą być długie, wieloletnie. Tak samo te błogosławieństwa. Wiecie, ilu ja wspaniałych ludzi poznałam, którzy byli w moim życiu przez chwilkę, chwilkę, chwilkę. A później jak się nad tym zastanowiłam, to pomyślałam sobie, ojej, ten człowiek nauczył mnie, jak wybaczać. Ten człowiek pomógł mi, kiedy byłam na samym dnie i rozweselił mnie, bo zabrał mnie na taką i taką wycieczkę, kiedy czułam się źle ze sobą sama. Okej, to trwało tylko weekend, ale to było mi potrzebne w tamtym miejscu i czasie. Jak zaczniecie tak patrzeć na życie, wiecie, z takiego pozytywnego punktu, każdy jest po coś. I nawet jak się coś kończy, to ma się skończyć. Okej? To jest też to zaufanie do, do procesu, jakim jest życie. Nie odbierajcie też dziewczyny bardzo personalnie, jeżeli ktoś odchodzi z naszego życia. Ja zawsze w takiej sytuacji traktuję, okej, widocznie tak miało być, naprawdę. Jeszcze tego nie rozumiem. Zrozumiem za jakiś czas. I każda lekcja niestety nie jest e, rozumiana od razu. To jest po prostu, zawsze tak jest. Kończy się dzisiaj, jest mi przykro, jestem rozżalona i mam wysoko emocje, a za miesiąc, dwa, kiedy te emocje opadają, rozumiem. Aha, on się pojawił po to. I to była moja lekcja, to był mój challenge, bo czasami jak mamy na przykład toksyczną relację, to to jest twój challenge, żeby dojść do tego, że wpadłam w taką relację i żeby uświadomić sobie dlaczego, co jest we mnie do popracowania, do przepracowania. I to też był challenge, żeby postawić na siebie i żeby zdobyć się na odwagę, żeby tego faceta zostawić. Wiecie, te, te relacje toksyczne nam bardzo, bardzo dużo dają. Ja nie byłabym tutaj, ja nie, nie rozmawiałabym z wami, gdyby nie to. Więc dziewczyny, tak globalnie, takie, takie wideo dzisiejsze, w którym się rozgadałam na wiele takich tematów, które myślę, że są ważne. Czujemy się samotnie w dzisiejszych czasach. Mamy wszystko, czego dusza zapragnie. Mamy gadżety, mamy telefony, mamy aplikacje, mamy gry, mamy to, tamto. A jednak emocjonalnie wiele nam brakuje. Pamiętajcie, że najważniejsza jest relacja, którą macie ze sobą i ona później, jak efekt domina, z czasem przyciągacie po prostu ludzi do swojego świata. Może tych ludzi być niewielu, ale ci ludzie będą na innym poziomie. Zobaczycie. Gwarantuję Wam to, obiecuję Wam to. I ja przez dobry rok czy półtora czułam się bardzo samotna, słuchajcie.
I, i okej. I okej, to był mój czas, żeby pracować nad sobą. Dzisiaj mam kilku przyjaciół i to są osoby, których jestem dzisiaj pewna. Myślę, że mnie nie zawiodą. Są to wspaniali ludzie. Zawsze się przyglądam, to jest taka moja chyba jedna z największych lekcji. Zawsze się przyglądam czło- człowiekowi, jeżeli chodzi o jego cechy charakteru, jak traktuje innych ludzi, jak mówi o innych ludziach. Patrzcie na to. I w związkach damsko-męskich, i w związkach przyjacielskich, i w każdych innych relacjach. Otaczajcie się dobrymi ludźmi. Bo prawda jest taka, że pięćdziesiąt procent ciebie to jest suma wypadkowa pięciu osób, z którymi najczęściej się zadajesz. Więc jeżeli zadajesz się z dziewczyną, która ciągle obgaduje innych, też zaczynasz obgadywać innych. Mało tego, wydaje ci się to normalne. Jeżeli zadajesz się z ludźmi, którzy imprezują co weekend i biorą narkotyki, z czasem zaczniesz patrzeć na narkotyki jako na coś normalnego. I tak dalej, i tak dalej. Każda inna wartość, którą wyznaje twój przyjaciel, koleżanka, z czasem stanie się twoją wartością. Dlatego to jest tak ważne, żeby przejąć kierownicę i żeby zdecydować, z kim ja się koleguję i dlaczego i po co. I czasami jest tak, że musimy ze wszystkich naraz zrezygnować. Odwagi. Ja trzymam za was kciuki, dziewczyny. Powiem wam tak, to życie solo może być dokładnie takie, jakie chcesz, więc nie bój się. Przez parę miesięcy jest, myślę, że jest fajnie. Dać sobie taki czas, żeby bardziej się ze sobą zaprzyjaźnić. Także od tej przyjaźni polecam Wam zaczynać. Dziewczyny, całuję Was, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki! Mua!